Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek dwieście pięćdziesiąt dwa, Zamach na Cayetanę. W dwieście pięćdziesiątym drugim odcinku telenoweli Akacjowa trzydzieści osiem, Cayetana zostaje dźgnięta ostrym narzędziem. Trini postanawia odejść od męża. Lourdes docenia jej gest. Don Ramón załamuje się. Dręczony wyrzutami sumienia Felipe rezygnuje ze stanowiska zajmowanego do tej pory przez Jesusa Guerrę. Celia cieszy się z tej decyzji. Germán opowiada Manueli o umowie, którą zawarł z Justem. Jest przekonany, że to Justo usiłował zabić Cayetanę. Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek dwieście pięćdziesiąt dwa, emisja ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzina osiemnastej czterdzieści pięć w T V P dwa.